Patrz, patrz, patrz. Patrz, patrz, patrz. Lekko sobie trzymamy kierownicę w lewo. Lewą nogę mamy zdjętą, prawda, z pedałów. Prawą tym razem mamy lekko na gazie. Masz ją tak sobie. Jeżeli auto zacznie ci stawiać bokiem, poczujesz, to dodajesz powoli gazu.
To muszę dać gazu.
Tam jest mega góra.
To się robi trochę bardziej skomplikowane.
Znaczy teraz powiem tak, już zupełnie poważnie.
Już nie ma, to już bez żartów może być niebezpieczne.
I teraz nie ma żartów. Teraz sobie pośmialiśmy się, e, ale teraz tutaj, jeżeli komukolwiek zapraszam jakąś firmę z zewnątrz i oni są, wiedzą wszystko, to tu zaczynają się dachowania.
Tam te osiem metrów w dół?
Nie, tam, tam, tu wszędzie generalnie.
Co robi pasażer w czasie dachowania?
Kładzie się na fotelu, ale nie będziemy dachować, bo ja mam za nowy samochód, nie będziemy dachować. Jedynka, pokonamy tą pierwszą przeszkodę. Dawaj, a potem będę straszył dalej. Jedziemy.
Jedynka.
Jeden jest, ruszamy. Ruszamy. Tak jest. Puszczamy sprzęgło, już. Na razie trochę w lewo. O, za dużo, małe ruchy. Nie hamuj, nie hamuj. Lekki gaz tylko. W lewo koła. Tyle. Dodaj gazu, dodaj gazu, dodaj gazu! Dobra! Co to było?
To było ześlizgnięcie się. To taka dziwna pozycja.
Miał być gaz, nie? Miał, <laughs> Miał być gaz.
Nie, a, a ja mogę tak trochę do tyłu na przykład na wstecznym?
No musisz teraz, tak. Teraz musisz.
Ty, a to pierwszy raz kiedyś tak zjechał ktoś, co?
Za... Nie, zdarza się. Zdarza się, że o sto osiemdziesiąt stopni się obraca. No dobra. Palimy z furę. Wsteczny. Koła w lewo, dobrze. I jedziemy. Muza gra, nuta hula, jedziesz, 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 jedziesz. Jedziesz. Jeszcze, dobra, stop. Za daleko wyszło, ale dobra. Jedynka, koła w prawo i jedziemy.